Teraz mamy kolejny samochód. To jest Dodge Aries, osiemdziesiąty dziewiąty rok. Posiadanie od siedmiu lat. Bardzo fajne auto. Silnikiem dwa dwa. Trzybiegowy automat. Tak wygląda. Jest to sedan. Wnętrze. Wnętrze bardzo fajne. Radio z Jeepa. Tutaj pod, podłokietnika nie ma, ale jest fajny schowek i cup holder. dwadzieścia tysięcy ma przejechane, ale to jest sto dwadzieścia tysięcy mil, czyli około dwieście tysięcy kilometrów. Kluczyk. Bardzo fajny breloczek. Od Roberta. Bardzo fajnie sobie pracuje. Tutaj włączamy światła. Światło przeciwmgielne z tyłu, ogrzewanie szyby. Klima działa. Jak słychać nawet, że się załącza. Zapalniczka, radyjko. Tutaj są schowki. Jeszcze jeden schowek. Bardzo wygodne fotele. Tak to wygląda. Z tyłu też dość dużo miejsca. Wszystkie auta są troszkę zakurzone. Jeżdżą cały czas. Że tak to wygląda. Bardzo fajne auto. Ekonomiczne. jedenaście dwanaście litrów na sto kilometrów jedynie. To teraz super. Tutaj posiada zamek do